Strzała, jak widzicie, tutaj gramy w Prison Architecta. Miałem skończyć to wszystko robotę, ale pomyślałem, a jednak niech będzie to na odcinku. Zaktualizowałem dzisiaj e, system Windows do dziesiątki. Jakoś się tak przekonałem, wiecie, siedzę sobie na przeglądarce i słyszę just do it! No i no i jakoś tak, tak wyszło, no nie? No i mam Windowsa dziesięć, zobaczymy, jak to będzie wszystko działać. Musiałem wszystko znowu ustawiać, bawić się, pierdzielić, ale jakoś dało to radę. Dobra, wiecie co, przyspieszę, to nie będę e, zbytnio czekał, aczkolwiek myślę, żeby coś tutaj zrobić innego, coś takiego. E, drzwi więzienne są tutaj i te drzwi można zdemontować. Ale musimy dać to, to, to na metal, ale tu dużo pieniążków kosztuje, ja mam tylko siedem tysięcy, więc raczej nie. Nie chcę nic rysować, nie chcę nic pisać. Radiator? A to nie powinno się nazywać raczej yy, grzejnik? No ale dobra, nieważne. Yy, potrzebujemy więcej więźniów, więc już będę mógł przygotować naszych więźniów. Yy, co do Windowsa dziesięć, jak na razie nie jest najgorzej. Musiałem tylko kilka ustawień odnośnie mikrofonu wziąć, więc mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Jeżeli mnie dobrze słychać, piszcie w komentarzach, bo ja muszę to wiedzieć. Muszę, muszę dobrze wiedzieć, czy wam to odpowiada taka głośność. Mam podejść liczbę do pięćdziesięciu, spoko. Spoko loko, jak to mówi Plaga. Mm. Tutaj już sobie mogę zamknąć tu, to, to, to wszystko. Ale... A nie, dobra, okej. Mogę zamknąć, czyli y, tryb zwykły i ty tryb zwykły. Tak, oczywiście są tu podwójne drzwi, nowe osoby. Witam nowych subskrybentów oczywiście. Aha, i jeszcze, słuchajcie, jak już subskrybujecie kanał, albo jak teraz zasubsk- zasubskrybowaliście, to macie koło tego taką zębatkę. Naciskacie na nią, a następnie naciskacie coś tam, coś tam pisze, że chcecie, abyście dostawali powiadomienia wtedy, gdy ja dodam nowy odcinek. To będzie fajne, bo wiecie, za każdym razem będziecie wiedzieli, kiedy dodaję odcinek, aby mnie obejrzeć. I e, będzie tutaj lepsza komunikacja pomiędzy mną a wami, jeżeli chodzi o komentarze, o których ostatnio gadam jak, naj, jak najwięcej, ze względu na to, że uwielbiam odpisywać na wasze komentarze. Jeżeli ktoś się zna dobrze na tej grze i chce mi w jakiś sposób pomóc, piszcie bez problemu tutaj. Nie ma najmniejszego tutaj problemu, żebyście w komentarzach napisali. Ja tu muszę obrócić. Ok, wszystko jest, więc teraz trzeba sobie dodać drzwi, na które wydam tak dużo pieniędzy, że się zesram. Dobra. Jak już to wszystko zbudujemy, możemy zbudować system monitoringu.
Tu. Tu. A może nawet ona jest tu, no to tu. I ona jest tu. E, halo, proszę wrócić. No. Tak, i tak będzie właśnie wyglądały nasze kamery w systemie monitoringu. Automatycznie możemy stworzyć więcej cel, czyli tutaj już robimy cela. Cela, która jeszcze nie spełnia wymagań, ale zaraz będzie, bo zapomniałem o niej. Ja zawsze zapominam o takich pobocznych celach. Toro to to to, toro to to to, toro ro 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 ro. Dobra. Nie. Dobra. Okej, myśl, myślałem, że jak wyjdę, to będzie problem poza na ścianę. No to co mam dużo wam gadać. Bzykam se po tych celach jak głupi. E, trzeba tutaj zrobić zaplecze. I teraz ten bas. Dobra. Ty masz, ty... Kurde. Ty masz tylko jedno. No mucha, spieprzaj stąd, kurna, no. No. Będziemy wkurzać. Poczuła się, nie? Dobra, i teraz bierzemy system. Uuu, tak się nie bawimy. Ile tu jest? Tu jest dwie, tu jest jedna. Będzie mi tu mucha cwaniakować. Dobrze, że okno zamknę, bo ich więcej naleciało. Nienawidzę lata, nienawidzę, znaczy lato lubię, ale nienawidzę much. Chyba nikt nie lubi. Dobra, ty masz wyjście tu, ale wejście tu. Kurde, to tak nie działa? Dobra, to usuńmy wszystkie te połączenia. No nie. Dobra, jolo. A mogę to tak, aby zerwać te przewody? O, dobra, zerwałem jako tako. Nie mam pojęcia jak, więc nie pytajcie. Dobra. Jest, teraz system monitoringu będzie działał... No, tak, prawie zajebiście, no. Oczywiście tutaj nie ma tego monitoringu na bok, ale ta cela będzie celą V I P-owską, ze względu na to, że będzie celą V I P-owską. Dobra, świetne argumenty mam dzisiaj. Okej, są cele. E, ta będzie za niedługo tutaj zrobiona. Mamy pięćdziesiąt jeden więźniów, czyli jest idealnie. No i okej. I teraz bierzemy sobie... Tylko zastanawiam się, czy nie połączyć dziedzińca. A, i tu muszę zaznaczyć jako dziedziniec. Szkoda, że nie mogę zaznaczyć dziedziniec sektor B, dziedziniec sektor A. Ale no to już, wiecie, to już jest tylko gra, prawda? Dobra, tryb zwykły, to już można wstawić. I nasi więźniowie przyjeżdżają do nas. Yy, transport. Tyle, ile możemy. O, do pięćdziesięciu dwóch. To wszyscy będą w zaostrzonym rygorze? O kurwa. Przepraszam. A pierdzie.
No dobra, jolo. Wiecie, jaka to będzie masakra? Ja się boję. Dobra, patrole. I uzbrojony patrol tutaj. Aha, bo muszę zrobić jeszcze jednego uzbrojonego strażnika. Dobra, coś jeszcze oprócz tych patroli tutaj? Aha. Tu będzie jeden. Tu będzie drugi. No, w ten sposób, a tu będzie uzbrojony. E! Nie, z psami, z psami nie ma sensu. Z psami mają być tylko przed. Znaczy głównie przed. Dobra. Tu jest niepotrzebna kamera tak naprawdę, bo tu cały czas stołówka jest widoczna. Kamera potrzebna jest tu. I jest. Tutaj. Też bardzo dobrze się spisuje. Gdzie jeszcze? Pralnia? E, pralnie nie w sumie. Dobra, na razie jest spoko. Powiem wam, że nawet jestem zdziwiony, bo się nie leją tak jak w ostatnim sezonie, bo w drugim sezonie to się tukli jak głupie. A tutaj pies wąchuje. Ty też dobra sprawa, nie? Bo oni idą i pies je akurat sprawdza. To, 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 to fajne jest. Uuu, nowe zdjęcie. O, siema Kryśka. Jak tam z dziećmi u ciebie tam u tej Bożeny. Dobra, weź to rusz. No, o. Dobra. A, i musimy jeszcze jednego uzbrojonego strażnika. Czyli Jolo wpierdolo. No, przy okazji możesz akurat iść tutaj na patrol. No widzicie? Nie, ja chyba połączę to. Wiecie? Chyba połączę. To jeden duży dziedziniec. Tak też zrobię. Zdemontuj. Zdemontuj. Yy. No i tutaj już nie będę się bawił pojedyncze. Więc zdemontuj to wszystko i zdemontuj to. Nie jest zbyt dobry pomysł na demontaż, aczkolwiek chyba jedyny dobry. Bo jak mam dwa dziedzińce, to takie tak średnio to wygląda. Tak to jeden taki podłużny dziedziniec będzie i tutaj będą kolejne bloki chyba. No nie wiem, jak to zrobię. Jeszcze się nie zastanawiałem, naprawdę mam z tym taką zagwozdkę. Bo zrobiłem wszystko blisko, tak? Tu jest dziedziniec tu tego. A gdzie reszta, no nie? Gdzie reszta będzie szła? No i tutaj mam problem. Ale myślę, że rozwiążemy ten problem. Jeżeli ktoś ma pomysł, jak to zagospodarować, no to mówcie. Ja z chęcią wykorzystam wasze tutaj e, pomysły.
Eee, proszę zdemontować. Albo najlepiej wydupcyć. <laughs> Kurde, otworzył mu drzwi, no ja pierdolę. <laughs> O Jezu. O! A, no i tutaj musimy też z, z, yy, zmienić te patrole. Patrol z psami. Patrol zwykły. To. Dobra. I patrol uzbrojony. Dobra, a piesek? A, pieski śpią chyba teraz. Tak, no, zapierdalać. Raz, dwa, raz, dwa. No. A, i jeszcze teraz musimy usunąć, gdzie, gdzie jest to. I zrobić jeden wielki. Git malina. I nie ma drugiej takiej. Okej, teraz przydałoby się kolejny wykrywacz, kolejny, kolejny wykrywacz metalu. W, ale mam tylko dziewiętnaście tysięcy. E, jak tu jest wykrywacz? Od razu przy tym? A ja zrobię to inaczej. Bo mogę. Dobra. Tu by się przydało światła. Pojedyncze światła. Jakby ktoś chciał zwiewać. Światło. O nie, bo tu jest ten. Nie. Tu. Tu. Tak trochę przy wyjściu głupio, ale niech będzie. Tu. I tu. Tak? No, niech będzie. Żeby jakoś to tak ładniej wyglądało. Jeszcze tak na środku mamy kostkę Rubika. Tylko że prostokątny. Taki szczegół. Dobra, sześć godzin przyjeżdżają następne wieźniowie. Następne wieźniowie, dokładnie. Brawo ja. Tutaj jest cały czas patrolowane, więc tak naprawdę monitoring nie jest potrzebny, ale nigdy niczego za wiele. Co nie? Strażnik? No. Patrz, oni śpią, opierdzielają się za te, za państwowe pieniądze żyją, a ty musisz chodzić, nie? Wiem, że ty też za państwowe pieniądze. Zakłócanie porządku? I za to sześć lat? No nie, źle. Co to jest? Co to jest? Ty szybko to wyrzuć. No bo to zakrywało to aby kamerę. On co tu ma? Bezprawne pozbawienie wolności. Uuu, prowadzenie. I bezprawne pozbawienie wolności razy dwa, no. Zabór pojazdu w celu krótkotrwałego użycia. Czyli zapierdolił na chwilę. Pożyczył, przepraszam. Zamieszki. Czyli ten.
Kibel. E, tam. Nie, może nawet nie. Kwalifikowana kradzież pojazdu. A, to ten zapierdolił, ale nie chciał już oddać. No to Żyd. Zakłócanie porządku, napaść na policjanta, składanie fałszywych zeznań, zakłócenie porządku. Jezu. A jest tu czerwony jakiś? Wszyscy pomarańczowi? Ta. A tutaj? Up- uprowadzenie też tylko. Tylko. Zabójstwo. O, i napad. A tu jest czerwony. Chociaż ma tutaj pomarańczowe. Ten spać nie może. Ile był? Nie, jak to, jak to było? Tylko noc, noc, noc i osrany kot. Celowe uszkodzenie mienia. Ja myślę, ile? sześć lat u nas by dostał karę tego. Pozbo- grzywny. O kurwełe. Tak, live. No karę grzywny pewnie i może by dostał zawiasy. Może. Ale to jest Polsza. Dobra. A, no i właśnie w sumie wiecie co, bo tak mam to wszystko i tak się trochę tego nudzę i oglądam, ale może tutaj kogoś nowego zatra- za, za, zaprawimy. Zatrudnimy. Na przykład rozbudowa terenu. Pojebało was. Ja z tego nie wiem co zrobić, a co dopiero. Kształcenie. Nie, Guard Tower, czyli snajper. Snajper zawsze na propsie. Zwłaszcza gdy jest po dropsie. Teraz freestyluję i nawet tego nie czuję. A co to, to, co to jest? Co to jest? Proszę to zdemontować. A, B. Dobra. Jedziesz już? Za minutę będzie. Cześć, Kry. Co jest? Od razu ludzie z nimi idą. Stop karze śmierci. Za co siedzisz? Usiłowanie zabójstwa i zabójstwo. Gwałt. Nieźle. Ciężkie uszkodzenie ciała. To za, za to dostał dziewięć lat? Kwalifikowane. A, bo to są Stany. Gwałt, zakłócenie porządku, usiłowanie zabójstwa, zabójstwo, nieumyślne spowodowanie śmierci, ta, ta, ta. Usiłowanie zabójstwa. Napad z bronią w wieku... Aha, szesnaście lat, myślałem, że w tym wieku. Włamanie kwalifikowane, skradanie, składanie fałszywych zeznań, włamanie i włamanie. Je. O, y, halo, naczelniku? No nie pierdol. Stop. Emergency. Emergency. Służby. Fire engine. Stop, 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 stop. Trzeba zastopować. Nie więzień.
Dobra, ty idziesz tu. Gdzie jest następny? Tu. Wszystkim muszę tak dać i oni wtedy ugaszą. No powiem wam, że było przeciążenie, ale tego się naprawdę nie spodziewałem. Klawiszami ręcznie sterować tymi więźniami? Nie, nie, nie. Znaczy nie więźniami, tylko strażakami pewnie. N P C. Dobra. Czas, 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 time, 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 let's go to this. Ale to głośno jest. Ktoś został ranny? Dobra, wiecie co, to jest tak głośne, że aż mi się tego słuchać nie chce. Dobra. Dzięki, możecie już iść. Teraz szybko stop. Materiały trzeba to odbudować, bo nam jeszcze uciekną ziomki z Biedronki. Mam nadzieję, że nikomu nic się nie stało. Martwy. Fuck! <laughs> Dobra, nie, nie ma to, nie. Miałem coś powiedzieć, ale to było bardzo chamskie. Co trzeba zrobić? Wiem, co trzeba zrobić. Ej, możecie już iść, cześć. Niepotrzebni jesteście, na razie. Um, on jest martwy, no to tutaj to by się grabarz przydał. Weźcie, zbudujcie kolejny kondensator. Kurde, oni mają cele na dwóch, tak nie można. Czemu tu nic nie mogę zbudować? A, ci już zaczynają, wiecie. Bójki i tak dalej. Czyli, tak jak mówiłem, zaczyna się. Przepompownia nie działa, bo nie jest podłączona. Ma-, mam nadzieję, że trzeci kondensator da tutaj trochę mocy i się nie podpali. Mogą to zrobić? To? Tak, w toku. Dobra. Zaraz będzie wszystko, spokojnie. Prądu tu nie ma. Przewody elektryczne popaliło? A nie, nie ma. Dobra, jest okej. Znaczy, jeżeli można to tak powiedzieć, jest okej. Eee, tu w ogóle spa- te betonowe ściany spaliło, no nieźle. Nie, no tu, tu jest ściana. Tu jest jego pokój, tu jest ściana. Nieźle, muszę przyznać, że naprawdę nieźle.
Nie spodziewałem się tego w tym odcinku. Myślę, że to a, taki spoko odcinek, luźniutki będzie. A tu takie coś. No naprawdę. To możecie wyrzucić. To trzeba od początku. No można to naprawić, dobra. Kibel naprawi, ale resztę wyrzucić. Da się to naprawić, jakieś płytki zrobić, bo ostatnio jak zrobiłem płytki, to... Ała! Kurde, uderzyłem się. <laughs> To zrobiłem... Daj mi mozaikę. No może nie na całym więzieniu, ale niech będzie tylko tutaj. To będzie taki promozaika. Promozaja, nie? No bo w sumie. Co tu jest? Czego brakuje? Co? Dobra jest. Aha! Dlaczego było złe? Dlatego. Dobra, i jak tam woda? Bo tutaj woda miała być podłączona. Uuu. Czyli to aż tak się stało. Dobra, zaraz będzie woda, easy. Kurwełe. Co tu się stało? No było już to zdjęcie z pięćset razy. Dajcie rzecz spokój. U, dobra. Mały zawiasik, oczywiście safe. I tutaj są nasi gangsterzy. Najbardziej poszukiwani ludzie na świecie przy, ble, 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 są w jednym więzieniu. Każdy z nich ma wyrok. Nie byle jaki wyrok. Jest to kara dożywocia. Nie no, w sumie nie zawsze, ale nie będzie. Trochę takiej pikanterii. Eee, czy można prosić tutaj trochę prze-, y, małej rury? Tak mało, że trochę dużo. No ale what the fuck. A woda tam nie dopływa. Czyli to tak było. Dlatego nie dopływała woda. Dobra. Ale nieźle. To, co się stało tutaj, no powiem wam, że taka niespodziewajka jak cholera. Drzwi automatyczne tu zrobią. Nie musieliby chodzić tak. Pies włampuje, bardzo dobrze. Tutaj, e, tutaj ten e, wykrywacz metali. Czy metalu. Dobra. Tutaj musimy odbudować tej naszej spalonej celi wszystko. Szkoda, że nie ma czy... Są zraszacze? O, dobre. Skoro są zraszacze, To takowe zrobimy. Oczywiście na razie tylko blisko tego. Bo dopiero w przyszłości będą tutaj inne zrobione. No i dobra, mogę to już zaznaczyć jako cela ten pomieszczenie. Ilu ich przybędzie? Trzech. No, git. Brakuje wody, czyli to znowu osobno, trzeba pieprzyć się z tym, ja dzika kuna. Dobra. No i tak też zrobię. Czyli nie, że będę się pieprzył, tylko że zrobię to do, do wody. E, mam jakieś inne zadania kolejne? Potrzeby? Nie. E, dotacje? Ja dupiam dietę. Blok C? Jeszcze nie. Ale ten blok pięćdziesięciu więźniów będzie zajebiście duży. Porządki w narzędziach. Czyli zablokuj dostęp do kradzionych narzędzi, zablokuj dostęp do kradzionej broni. Będę musiał to zobaczyć. Wojna narkotykowa. Znajdź dziesięć nielegalnych narkotyków. Przecież to jest banalne. To ja nic nad tym nie muszę robić. Ja nie chcę czegoś takiego. Znaczy, no, może później. Przydziel trzech więźniów. Nie. To resocjaliza- resocjalizacja przez, poprzez edukację będzie w następnym odcinku. A w tym odcinku żegnam się z wami po tych zajebiście przygodach. E, dzięki bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Strzał.